Cześć, z tej strony Maniek, a to jest pierwsza część serii FIFA Ultimate Team z moim udziałem. Dziś zaczynamy zmagania Złoty Puchar. Mój skład już znacie. Brazylijska samba czeka na pierwszy gwizdek. Puchar zaczyna się od razu od jednej ósmej finału. Na przeciwnika nie musiałem długo czekać. Zobaczmy jego skład. Warto zwrócić uwagę na silną parę napastników Lukaku i Reus, a na prawej obronie mamy Łukasza Piszczka, naszego rodaka.
Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami mecz pucharowy, więc przygotujmy się na walkę od pierwszego do ostatniego gwizdka.
Ma do kogo zagrać. Podanie w pole karne. Oddał strzał głową. Ależ zachował. Czy to wykorzysta? Uderzenie? No, z tego miejsca można strzelać. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Kapitan i Kaka. No, może być groźnie. Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału? I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. Czy jest okazja? Ach, szkoda tej okazji.
Trudno.
Ładne podanie.
Ależ słabe krycie.
Wspaniała wrzutka. Pole karne, ale obrońcy uda. Szansa! Nieprawdopodobna obrona. Tylko bro... No strzela! Obronił, ale piłka na boisku. Dobra pozycja do oddania strzału. Niedokładne dogranie i piłka. Dobra okazja. No gdyby nie on, byłby gol. Nic przejęli. Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem. Wspaniałe podanie. Zdecydował się. Będzie strzelał. No wsparli teraz bramkarza. Będzie rzut rożny. Mocne uderzenie głową. Widać, że jest za... Mogą wspólnie konstruować ten atak. Strzela!
Niebezpieczna sytuacja. Czy to... No, będzie gol? Ależ piękna bramka. Gol rzadkiej urody, a podanie.
Prowadzący zespół ma oczywiście ten komfort, że to rywale muszą gonić wynik. Wydaje mi się,
Ależ precyzja, niesamowite zagranie. Blisko już do bramki. Czy to wykorzysta? Tak jest, będziemy mieli rzut karny.
umieszcza piłkę w siatce.
Zimną krwią wykorzystuje, że są mu wdzięczni. Celnie, dobrze. Sandro Pato. Świetnie urwał się teraz napastnik obrońcy. Strzela! Ale udanie. No i stracili posiadanie piłki. Pudło! Pięknie podał. Czy to wykorzysta? Jest szansa. Gol! Pokonał bramkarza. No po... Czy to wykorzysta? Uderza! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Jest partner z drużyny nieobstawiony. Czy to... Oddaje strzał. Odbił piłkę. Uderzenie. No, wyręczył teraz bramkarza. Bardzo dobre podanie. Aj, niewiele brakowało. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Nie miał z obroną tego strzału z daleka żadnych problemów bramkarz. Spróbują, z pewnością spróbują doprowadzić do wyrównania po tym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Ma, ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Jakże ważna bramka dająca wyrównanie na kilka minut przed końcem. W ostatniej chwili przejęli. No i ślizg. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Niecelnie, ale to jeszcze nie koniec. Robi się niebezpiecznie. Czy to wykorzysta? Aleksandro Pato. Remis jest historią. Ten gol daje im prowadzenie. Ten gol, którego powtórkę oglądamy.
Ależ akcja! Wspaniała wrzutka! Zablokowany strzał. Pusta bramka! Spójrzmy! Piękny gol! No Jezus Maria. Ładne dogranie. Szansa! Był gdzie być powinien. No i sędzia zastosował przywilej korzyści. Jest szansa na kontratak. Byłaby ładna kontra, ale nie udało się. Jonas. Udany. Zdecydował się na strzał. Będzie rzut rożny. No, będzie gol! Uderzył, ale prosto w rywala. Ślizgiem chce przerwać akcję. No, uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę, tak? Strzela! Brawa dla bramkarza przy to... I będzie bramka! Ależ wspaniała bramka! Tyle trwał pojedynek w dzisiejszym meczu obu drużyn.
To jest tyle, jeżeli chodzi o ten mecz. Skończył się on wynikiem pięć do dwóch.
Runda i kolejne wyzwanie przed tym.
Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Najlepszym piłkarzem meczu Jonas. Zapraszam na ćwierćfinał w takim razie. To byłem ja, Maniek. Cześć!